I was bardzo serdecznie w kolejnym towarzystwie denko. Tutaj mam wielką torbę z rzeczami, pomyślałam, że już bardzo ten film. I to będzie ostatni denko w tym roku w ogóle, więc. Nowy rok, nowe denko. No nic, także przechodzimy od razu do rzeczy, bo jest tutaj pełna torba. Będą przypadkowe rzeczy wyciągane z worka, więc i Sana. Zzywasz do paznokci, to jest ten migdałowy zapach. Nie pachnie migdałem, ale to jest najlepszy zmywasz do paznokci w takiej cenie, w ogóle bardzo rozsądnej, bardzo tani, duży, bo to ma 250 ml. Bardzo dobrze zmywa lakiery, trochę przesusza skórki, no ale wiecie. Jest dobry po prostu dobrze zmywa lakier, a na tym mi zależy. E, tu mam odżywkę intensywna Regeneracja z Pantin. Mm, Bardzo fajna odżywka, ona jest duża, ona też jest tania w promocjach za 10 zł, więc y, bardzo fajna odżywka. Bardzo fajnie nawilża włosy, ułatwia rozczesywanie, ładnie pachnie, więc to są jedne z fajniejszych odżywek i lepszych w drogerii. Tak myślę. Kolejny płyn OptiFree mm, Replenish. Płyn, który nie podrażnia oczu, fajnie myje soczewki i sprawdza się. I to tyle. Żel pod prysznic i i to jest oliwka z olejem z oliwek do skóry suchej. Wiecie co? No to po prostu taki żel pod prysznic. Trochę chciałam już jakby zmienić zapach od tych, od tych żeli z DAF i tak pomyślałam, że zdecyduję się na taki. Bardzo ładnie pachnie, jest delikatny. No, fajnie myje, wiecie jak to, żel taki delikatny po prostu do skóry, więc tani. Więc jakby no, nie zrobił mi krzywdy, nie przesusza skóry na pewno, więc po prostu jest fajny, fajnie myje i, i spisywał się. Tutaj mam. Okay, szampon do włosów z daf, tylko taki trochę pognieciony. Oxygen Moisture for Fine Flat Hair. I on jest właśnie do, do włosów takich suchych, pozbawionych lekkości, dodaje objętości. No, dla mnie ten szampon po prostu fajnie myje. On jest taki przezroczysty, więc on nie obciąża włosów. Fajnie się spisuje przy włosach takich przetuszczających się, które, które są ciężkie, ale, ale które lubią się przetuszczać, i, i on niestety. Włosy po niemu są takie fajne, delikatne, miękkie, umyte, lekko może uniesione u nasady. Z tą objętością nie przesadzało, ale nie jest zły. Uważam, że naprawdę bardzo fajnie moje włosy. I bardzo fajna jest ta seria z Duffie. bardzo lubię te szampony. Zresztą normalne tak też lubię i, i co jakiś czas do niej wracam. To jest płyn micelarny L'Oreal oczyszczający płyn micelarny. Woda micelarna, rewelacja. Dla mnie jeden z najlepszych płynów micelarnych. Tylko to po prostu warto kupować je na promocji, ale. Dla mnie, to jest on, dla mnie to jest jeden z najlepszych płynów micelarnych. Naprawdę fajnie oczyszcza skórę, nie pozostawia żadnego. Tu z tego filmu na skórze e, fajnie domywa makijaż oczu, z jakichś tam wiecie, resztek tuszu i dodatkowych rzeczy. Fajnie zmywa cały makijaż z twarzy, więc ja naprawdę bardzo lubię ten ten płyn. Kolejna rzecz to jest Fizio Micelarny Żel do oczyszczania twarzy z błękitnym Algon z Liren. I to jest taki bardzo delikatny produkt do mycia twarzy. Ja tego używam rano, bo to jest taki właśnie, widzicie, micelarny żel. Używałam go rano po prostu, żeby tak wiecie, odświeżyć trochę później, żeby ją umyć. Nie potrzebowałam wtedy nic takiego, wiecie, mocnego, bo nie maluję się na noc, więc o tyle łatwiej. Taki po prostu delikatny płyn, o takim delikatnym zapachu również, więc całkiem fajny, ale jakoś tak nic specjalnego nie robił, wiecie. Tu mam też, oho, butelkę płynu micelarnego z AA, do, do makijażu oczu i twarzy, oczyszcza, odżywia, łagodzi. Wiecie co, ja tego płynu używam tylko do oczyszczania jakby całej, całej twarzy z makijażu, nie używam go do okolic oczu. Spisywał się całkiem nieźle, chociaż do niego na pewno nie wrócę. To był płyn, który właśnie koleżanka miała nie używała, bo u niej się nie sprawdził, chyba ją podrażniał. Mnie nie podrażniał, wszystko fajnie, ale jakoś do okolic oczu się do końca nie spisywał, więc ja używam po prostu takiego płynu do, do zmywania okolic oczu, a ten po prostu zmywał mi taką e, pierwszą warstwę jakby makijażu i potem sobie dalej ją oczyszczałam żelami i innymi produktami. Waciki, tym razem z Kerfura. Tak, ale chyba ich nie polecam. Pamiętam, że one wydawało się, że mają być zszyte, a nie były. Jakoś tak. Albo to nie te. Nie, to nie te. Teraz kupiłam jakieś takie, które na opakowanie były. Nie, te były fajne. Te były fajne. Co mam teraz? Nie są zszyte, a obiecywały, że będą. Ale te były fajne. Tutaj mam Biovax odżywka pielęgnacyjna. Macadamia, argan, kokos. 7 w jednym. I to ma dawać nam wygładzenie, termoochrona podczas stylizacji, głębokie nawilżenie, ułatwienie rozczesywania, piękny połysk, ograniczenie elektryzowania się i podatność na układanie. Um. Te odżywki są o tyle dziwne, że one bardzo ładnie pachną. One fajnie działają, fajnie nawilżają włosy, ale one są moim zdaniem niewydajne, dlatego, że żeby tak naprawdę odżywić, żeby te włosy były takie fajne, miękkie na końcach, żeby fajnie się rozczesywały, to trzeba naprawdę dużo tego produktu użyć i moim zdaniem nie są takie wydajne, jak mogłyby być, ale fajnie pachną. No i fajnie się sprawdzają, ale żeby to był jakiś taki, wiecie, szał, hit, to nie, nie powiedziałabym. Dobra, do włosów to wszystko nie jest. Jeszcze, taki... Jeszcze mam tutaj właśnie żel z daw. Silk Glow, który też wykończyłam po długiej przerwie. Stwierdziłam, że przyszła pora też na niego i, i używałam tego żelu. Chociaż, tak jak mówię, to jest mój ulubiony zapach, ale czasami jednak potrzebna jest przerwa. To jest Silk Glow. On przepięknie pachnie. Nie jest taki delikatny, ale kobiecy. Przepiękny zapach, naprawdę. Może znajdziemy do niego wrócę, jak jeszcze go znajdę. Chociaż ciężko znaleźć ten zapach w sklepie, z tego co mi wiadomo. Ale naprawdę fajne żelone. One się fajnie spisują. One fajnie myją ciało, one są takie kremowe, nie przesuszają w ogóle, więc są takie bardzo przyjemne. I na zimę naprawdę fajnie się spisują. Kolejny żelnicelarne, z tego co widzę. Tak, redukujące zmiany trądzikowe o działaniu antybakteryjnym z wyciągiem z żurawiny. I to jest Under 20. I powiem Wam tak, że tego produktu też używałam rano do zmywania raczej makijażu. Nie używałam go na wieczór, bo wtedy lubię używać takie wiecie kosmetyki, które naprawdę. Albo są takie. To mają pomagać trochę na wypryski, trochę mają tam, wiecie, polepszać całą naszej skóry, albo są takie bardzo delikatne, ale oleiste i zmywają po prostu cały nasz makijaż, jakieś tam pozostałości, a tego używałam po prostu rano i też się fajnie spisywał. Zapach miał bardzo delikatny, ja nie pamiętam, że pachniał żurawiną. Nie. Jest tutaj jakiś taki dodatkowy zapach, ale należy żurawinowy ten. Ale fajny, fajny żel, całkiem fajny naprawdę i ma pompkę, fajnie się spisywał. Fajnie mył twarz, nie przesuszał i to nie jest taki efekt na przykład rano, że umyję twarz i czuję, że ona jest taka ściągnięta. One są takie właśnie fajne, delikatne, że mogłam sobie spokojnie umyć twarz, potem nałożyć krem i wszystko fajnie. Kolejna rzecz do mycia twarzy to jest Dark Angels z Lasha i to jest produkt fenomenalny. Po prostu uwielbiam ten produkt, ten się skończył, mam jeszcze kolejny w zapasie na szczęście. Ale te produkty są świetne. Słuchajcie, to jest taka czarna maść ja o nich bardzo często mówię, więc pewnie już wiecie. Taka czarna maś, którą rozrabiamy trochę z wodą. Nakładamy na twarz, dodatkowo daje nam to taki fajny peeling, skóra jest potem tak gładka. Jak używamy tego produktu codziennie, to skóra jest tak gładka jak nigdy. Ja nie miałam tak gładkiej skóry. Naprawdę to jest coś niesamowitego. Ona jest um, jak wykonujemy makijaż, to czuć różnicę, czuć różnicę przy nakładaniu jakiegokolwiek kremu, jakiejkolwiek bazy. Ta skóra jest naprawdę fajnie wygładzona. Jest taka bardzo miękka w dotyku, taka ujędrniona, mm, ale przede wszystkim jest tak fajnie gładka i każdy krem, który nakładamy, to nie się. Fajnie szybko wchłania, to jeszcze ta skóra jest dodatkowo jeszcze bardziej gładka, taka napięta. Rewelacja naprawdę polecam Wam, jeżeli jeszcze nie używaliście, to lasz mega. Co ja tu jeszcze mam? Krem do twarzy Lonel, to jest Infusion e, Lift Cream Number One, Anti-Wrinkle Supreme Effect. To był taki duży krem w takim dużym słoiku, trochę nieporęczny, ale, e, ale tak, ja tego kremu używam na noc. I muszę Wam powiedzieć, że zauważyłam chyba, że kiedy używam tylko tego kremu, to on powodował u mnie wysyp takich małych kropek. E, takich nie pryszczy, tylko takich małych kropek. Nie wiem nawet jak to nazwać. Po prostu pojawiało się na brodzie dużo takich, nawet nie zanieczyszczeń po prostu jakichś takich białych kropek, jakby z wodą czy coś. I to tak, wiecie, wyglądało. Ta skóra była bardzo nierówna. Ale kiedy nakładałam ten produkt na serum, jakikolwiek, to już jakbym miał taką pierwszą warstwę i potem ten krem fajnie się wchłaniał. On nawilżał bardzo ładnie skórę, ja go na noc. Bardzo ładnie właśnie nawilżał skórę, ona rano była taka fajna, napięta i nic się nie działo, więc po prostu sam ten krem nie do końca dla mnie, ale na jakiekolwiek serum to sprawdzał się rewelacyjnie. Fajnie nawilżał, tak jak mówię, ale pewnie do niego nie wrócę, tym bardziej, że teraz mam mój ukochany krem. Krem Origins, to jest ink Energy Boosting Moisturizer. Słuchajcie, to jest rewelacyjny krem, ja do niego wracam co roku latem, dlatego, że on przepięknie pachnie mandarynkami opakowanie jeszcze pachnie. Jest przepiękne, pomarańczowe, więc to nas tak rano jeszcze dodatkowo pobudza. Ten zapach jest taki fajny, że nas tak, tak budzi i ożywia, i orzeźwia i w ogóle, wiecie, sprawia, że chcemy się nim smarować. Bardzo szybko się wchłania, super się spisuje pod makijażem, ale tak jak mówię, to jest krem na lato. Moim zdaniem, dlatego, że zimą on przy mojej skórze, mimo tego, że jest mieszana, to ja jednak lubię takie bardziej nawilżające kremy, takie trochę cięższe po prostu, które nie robią mi, wiecie, jakiegoś tustej warstwy na twarzy, ale które są po prostu trochę bardziej bogate i trochę bardziej nawilżają tę skórę, ale ten latem się spisuje rewelacyjnie i tak jak mówię, ja do niego zawsze wracam latem. To już było chyba moje drugie opakowanie czy trzecie. Bardzo lubię ten kręg. naprawdę zapach, zapach, działanie to jak fajnie utrzymujesz na nim makijaż, jak on nawilża na cały dzień, pomimo tego, że to jest żel, to nie jest taki żel, że on się wchłonie i potem przesusza na przykład naszą skórę. Super się sprawdza, naprawdę. Mam tutaj jeszcze pastę do zębów. Elgidium, ja lubię te pasty, naprawdę, one się u mnie sprawdzają i to już jest w się i naprawdę te pasty Wam polecam. Co ja tu jeszcze mam? Serum, serum z Bielendy, mm. Mezo Serum, Super Power, aktywny serum korygujące, 10% kwasu migdałowego AHA, kwas laktobionowy PHA i witamina B3 teraz niedoskonałościami. I to jest całkiem fajny serum, powiem wam szczerze, że jak zaczęłam, jak go używałam regularnie i po dwóch miesiącach mniej więcej zauważyłam różnicę, to skoro naprawdę była fajnie napięta. Taka nawilżona, ujędrniona, naprawdę zauważyłam różnicę, że serum naprawdę działa. Wcześniej myślałam, że nie robi nic, bo faktycznie jest tak, że jak użyjemy go pierwszy raz, to nie widać żadnego efektu. Po pierwszym tygodniu, po pierwszych dwóch tygodniach ja nie widziałam specjalnie żadnej różnicy, ale po długim czasie stosowania tego produktu naprawdę widać różnicę. Skóra jest naprawdę fajnie napięta, ujędrniona, nawilżona, jest naprawdę w lepszym stanie niż była dodatkowo. Kiedy używałam tylko tego serum, on pomagał mi zaleczać jakieś niedoskonałości, jakieś wypryski, które się pojawiały, więc dodatkowo właśnie fajnie się spisywał, bo ja teraz nie używam też żadnego kremu takiego który byłby jakiś taki, wiecie, antybakteryjny na przykład, albo jakiś taki przeciwtrądzikowy, albo cokolwiek, tylko ewentualnie miałam to serum i naprawdę fajnie się spisywało, ale teraz używam innego serum, który też jest fajny. Kolejna rzecz to jest mgiełka i to jest Twilight Woods z Bath Body Works. W końcu skończyłam tę mgiełkę, no bo wiecie, jak się już ma jakiś zapach kilka lat, to już też... Wypadałoby. I skończyłam tę giełkę, ona fajnie pachnie, zresztą to jest w ogóle bardzo fajny produkt, bo ona jest mała, możemy ją wrzucić do torebki, fajnie się spisuje, po prostu można się odświeżyć, jeżeli potrzebujemy po prostu albo... No wiecie, to jest po prostu fajny produkt, bo jest lżejszy niż perfumy na przykład, a czasem chcemy w ciągu dnia po prostu, wiecie, spsikać się czymś I to są bardzo fajne produkty, bo one są małe, możemy właśnie je wrzucić do torebki, przepięknie pachną, całkiem długo się utrzymują, jak popsikamy się właśnie skórę czy na przykład włosy, to one się naprawdę fajnie długo utrzymują. I tak jak mówię, fajny produkt, bardzo dużo różnych zapachów, więc na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Słuchajcie, tu mam krem do rąk Zeosa i to jest bardzo ładne opakowanie przede wszystkim. No nie oszukujmy się, raczej kupujemy te produkty dlatego, że są pięknie opakowane, a nie dlatego, że jakoś super działają, ale muszę Wam powiedzieć, że słyszałam, że ten krem jakoś przesusza, albo że nie nawilża w ogóle, że nie wart jest tej ceny. A ja muszę Wam powiedzieć, że opakowanie swoją drogą przepiękne. Zastanawiam się w ogóle, jak z niego wydobyć ten produkt, ale on się tutaj. Wiecie, super można wszystko do końca wycisnąć, bo no, to jest takie miękkie, w miarę. Ale ten produkt bardzo fajnie się spisuje, bo on i nawilża delikatnie dłonie, ale on nie pozostawia żadnej tłustej warstwy, więc on się momentalnie wchłania. Kiedy ja go nałożyłam, ja mogłam od razu pracować, usiąść do komputera na przykład czy coś i nie ma z tym żadnego problemu, więc naprawdę ja lubię ten krem, bo nie dość, że ładnie pachnie, to super, super nawilża moim zdaniem. To nie jest, miałam takie kremy, które wiecie, nakładałam i one mi przesuszały skórę, że... Po kilku razach ja czułam, że ta skóra jest bardziej przesuszona niż jakbym nie używała tego kremu, więc ten mi czegoś takiego nie robił. Naprawdę jest fajny. Ja naprawdę polubiłam ten krem. Pewnie kiedyś będę miała jeszcze okazję to, to kupię sobie takie dopięty, właśnie, bo nie jest mały. Słuchajcie, mam tutaj jeszcze taką próbkę Shiseido Ultimion. Nie wiem, co to jest i powiem wam szczerze, że nie pamiętam nawet, czy on coś robił, czy nie. Ja nie lubię używać próbek. Chyba ja po próbkach nie potrafię nic ocenić, czy to działa, czy to nie działa. Zresztą próbka jest dla mnie taka, że albo na raz, albo w ogóle ja nie potrafię jej używać kilka razy. Więc... Dobra. Krem, do krem pod oczy. To jest Topa Biały Hibiskus 30 Plus. Rewitalizujący krem, uelastyczniający pod oczy. Wygładza drobne znamarszczki, rozjaśnia cienie i uelastycznia. I powiem Wam szczerze, że mm, na pewno nie wrócę już do tego kremu. On jest dla mnie zbyt delikatny. Mam wrażenie, że on nie specjalnie coś robią. Po prostu nawilża te okolice, ale nie robi nic więcej i. Nie wiem, no znam lepsze kremy nawilżające, więc po prostu myślę, że jak mogę nawilżyć okolice oka, jeszcze dodatkowo coś zrobić, to, to wolę takie kremy. Ten po prostu ją nawilżał, ale też nie jakoś specjalnie jakby... No nie, chyba już, chyba po prostu potrzebuję czegoś mocniejszego już jakby pod te okolice i... I tak, użyłam go, bo po prostu taki delikatny, nie wiem, nie podrażnia, nie, nie, nie wysypuje od niego ani nic, ale żeby był jakimś takim hitem, to, to nie powiem. Tutaj mam sesh restore. Słuchajcie, sesh restore się w końcu skończył. Nie ma nic docnego, wylałam tak naprawdę do innych lakierów. To jest rewelacyjny produkt. Ja Wam polecam, dlatego że każdy lakier w końcu zasycha. Szybciej albo później, ale generalnie każdy, i uważam, że to jest rewelacyjne rozwiązanie, bo można każdy lakier zużyć do końca. I ja tak zawsze robiłam, kiedy on mi. Kiedy lakier mi trochę gęstnie, ja po prostu dolewam trochę kilka kropel właśnie tego Sash On nie sprawia, że lakier sprawia, że lakier robi się taki rzadszy, ale nie zmienia jego formuły, nie zmienia tego, że szybko wysycha na przykład na paznokciach. To nie jest tak jakbyśmy zmywacza, nie rozrzedza koloru. Ten kolor nadal jest bardzo taki intensywny i kryjący w zależności, nieważne ile jakby tego wlejemy, bo ja naprawdę już pod koniec to rozcieńczam prawie za każdym razem i cały czas lakiery naprawdę fajnie wyglądają i ten produkt jest rewelacyjny, polecam Wam, jeśli jeszcze go nie macie, to warto, dlatego, że w połowie buteleczki mniej więcej każdy lakier już tak, wiecie, ma gorsze i lepsze dni, więc to jest rewelacyjny produkt, a starcza na kilka lat. Ja używam tego naprawdę regularnie do każdego lakieru praktycznie, no jeżeli mam taką potrzebę i on mi kilka lat już yy, wystarczył, ja chyba, nie wiem, kiedy ja go kupiłam, 4 lata temu może 5 i dopiero teraz się skończył. I trzy ostatnie rzeczy, słuchajcie, z kolorówki o, kredka do brwi i to jest kredka z firmy Zui Cosmetics. Nie wiem nic, bo to się wszystko pościerało, wszystko. To był chyba jakiś kolor tał, czy coś takiego. W każdym razie przepiękny kolor, taki szaro-brązowy, który super się u mnie spisywał. Bardzo szybko można było sobie wypełnić po prostu brwi. On miał taką... Taki fajny rysik też, dlatego że on był taki jakby kwadratowy, płaski i lekko ścięty, więc można było nim i krawędzie tutaj fajnie wyrysować, i jakoś tak te linie na końcu na przykład zrobić. Wiecie, sobie ten. Tutaj końcówkę brwi też tak ostro ją wyrysować. Można było super wypełnić po prostu szybko. Rewelacja, super się wyczesuje, jak nam gdzieś tam coś wyjechało, dołożyć tej kredki można. Naprawdę bardzo fajna, bardzo fajny kolor, super się u mnie spisywała i, i bardzo ją lubiłam. Naprawdę bardzo lubiłam, tym bardziej, że jest to taki kosmetyk naturalny, chyba z tego co pamiętam, więc jeżeli ktoś lubi takie kosmetyki, to warto przetestować, bo to jest naprawdę fajna kredka. Kolejna kredka dobry brwi to jest Golden Rose i to jest Long Stay Precise Brow Liner. Ja miałam w kolorze 104 i to jest taka fajna kredka wysuwana, co prawda tutaj już nic nie ma, ale bardzo cienki rysik, bardzo ładny kolor, w ogóle mamy różne kolory do wyboru, więc myślę, że coś sobie dobierzemy. I jeszcze mam bardzo fajny grzebyczek, taki sztywny, mały, którym naprawdę można sobie super wyczesać, jeżeli coś tam, nie wiem, mamy za dużo produktu albo gdzieś tam nam się wyjechało poprawić po prostu ten kształt czy coś. Rewelacja, naprawdę bardzo fajna kredka. Ja Wam polecam, bo ten rysik jest fajny, on się też długo utrzymuje, można bardzo ładnie wyrysować sobie brwi. Super, naprawdę. Kolejna rzecz to jest korektor z różbany róż. I ja miałam kolektor Naked Disguise Glide Concealer w kolorze 0,56. I to był taki korektor w pędzelku. I to jest... Matko, kupiłam ten korektor chyba rok temu. On chyba jest z olejkiem marganowym. On też miał w składzie takiego, że miał bardzo nawilżać, słuchajcie, i to jest korektor, który naprawdę fajnie nawilża. Korektor, korektor który ładnie rozświetla. Mm. Ukrywa się nie pod oczami, ale właśnie rozświetla i nawilża bardzo okolice pod oczami. Naprawdę bardzo fajny korektor. Co prawda, nie ma go tutaj dużo, bo to jest 2,3 ml. Więc z wydajnością to myślę, no, starczył mnie trochę jednak. Trochę go używałam i wiecie, kupiłam go rok temu. I teraz go dopiero zużyłam, ale bardzo fajny korektor, bo tak naprawdę niewiele go potrzeba, żeby ukryć sińce pod oczami, fajnie rozświetlić okolice. Dlatego, że im więcej nakłada się tego produktu, tym on gorzej wygląda, więc jednak mniej się go nakładało. Bardzo fajny kosmetyk, naprawdę. I on jeszcze miał w składzie eukaliptus, albo cokolwiek, jakiś olejek z eukaliptusa, czy coś, bo przepięknie pachniał. I pamiętam, że... Tak, i to też rano było po prostu takie orzeźwienie, kiedy nakładałam ten korektor, to czułam, że po prostu nie dość, że fajnie nawilża, fajnie się utrzymuje, fajnie wygląda, to jeszcze dodatkowo właśnie tak trochę pobudza, bo ma ten eukaliptus w składzie. I ostatnia rzecz, jaką mam, to jest tusz, a w zasadzie miniaturka tuszu z klinika, Chabilash Fatening Fattening Mascara kolor 01 Jumbo Jet. I to była taka miniaturka, ale z normalną szczoteczką, wiecie, taka wielka szczota, która trochę przypomina szczoteczkę z Benefit tego tuszu mm, nie zapomniałam. Najbardziej znany tusz w każdym razie taka plastikowa, z, takim, z taką kulką na końcu. I tutaj też jest coś takiego, że jest taka kulka. No nie wiem, czy to pomaga, czy przeszkadza. Ta szczotka generalnie jest bardzo duża. Nagrywałam też test tego tuszu i pamiętam, że mm, używałam Bo Słuchajcie, efekt dawał naprawdę fajny. Co prawda dosyć szybko mam wrażenie, że albo się skończył, albo zgęstniał w tej buteleczce i już ten efekt nie był taki ładny. Co prawda ten tusz się w ogóle nie osypywał. Czy na początku, czy później mm, nie miałam z tym problemu. Nie jest też taki, jak wszystkie inne poprzednie tusze z klinika, które miałam, które miały taką Jedwabistą jakby formułę Że się rozkładały na, powiek na, na, na rzęsach I one tak wyglądały ładnie, naturalnie To był dusz, który naprawdę robił efekt wow Przepięknie otwierał oko Przepięknie wydłużał rzęsy, pogrubiał je Trochę je podkręcał, właśnie z tą szczyteczką Można było fajnie pracować, ale trzeba było się nauczyć Z nią pracować, dlatego że ona jest dosyć trudna Ona jest duża, można było Ona jest po prostu duża, więc wiecie, malujemy tu Tutaj się umarzemy czy coś, więc ciężko było Na przykład dotrzeć tutaj do wewnętrznych kącików Ale no jakoś wiecie Jakoś dałam radę, generalnie bardzo, bardzo fajny tusz, no muszę przyznać, że po tym jak na początku nie byłam z niego zadowolona, tak efekt jaki dawał uważam, że był bardzo fajny, tym bardziej, że jeszcze wiele z Was mi pisało na zdjęciach czy na filmach na przykład, wiecie, jakiego tuszu używam czy coś, więc myślę, że on jednak robi wrażenie i robi fajny efekt, naprawdę fajnie otwiera oko i, i pogrubia te rzęsy i wydłuża i sprawia, że wiecie, jest taki efekt wow i to, to oko jest takie mega otwarte. Więc fajny tusz, ale czy do niego wrócę, no to tak nie wiem, nie wiem. Tak jak mówię, no niby to jest miniaturka, więc wiadomo, że starczy na krócej niż, ym, niż taki normalny tuż, ale, ale dosyć szybko on tutaj się zrobił taki jakby suchy i albo po prostu się skończył, tyle go nakładałem się skończył. Także to będą już wszyscy zdymkowani, tak jak widzicie. Myślę, że szybko mi poszło, chociaż okaże się. Starałam się szybko mówić, nie wiem, czy nie za szybko, ale no. To będą wszyscy, wszystkie produkty, jakie zużyłam w zasadzie i tak jak powiedziałam, to ostatnie denko w tym roku, także trzeba czekać do następnego ale też, też będzie projekt Denko, mam nadzieję i też będzie tak dobrze jak do tej pory, bo mam wrażenie, że jednak tych rzeczy całkiem, całkiem dużo udaje mi się zużywać, także dziękuję bardzo za oglądanie, dajcie znać, czy używałyście którejś z tych rzeczy, może macie jakieś inne zdanie, albo może coś fajnego mi polecacie, także dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmów, pa!